Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku. Gra z nami pro player RNG Johnny. Witamy Cię serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć. Zagramy sobie teraz pierwszy meczyk. Meczyk zagramy Battle Royale z budowaniem. A jak zwykle wita się z Wami Paker83 i Daffy83. Jak macie ochotę z nami zagrać, wbijajcie do nas na Discord. Na Discordzie mamy kiedy jest live, kiedy nagrywamy odcinki, a my bierzemy w gotowości i startujemy. Johnny wybiera miejscówkę. Wybierz taką miejscówkę, żebyśmy gdzieś polecieli, żebyśmy troszkę mogli polutować.
My może zrobimy te zadania, dziwne transmisje.
Dobra, mam już pomysł.
Tak. Jak widzicie, my gramy z Pakerem takim samym skinem. Jest to z gry Dead Space. A jak chcecie zobaczyć odcinki z tej gry, to u Anona. Anon Pack gra w trudne gry. Jeden z moich ulubionych youtuberów. O, Johnny zmienił skina.
Nie, ten jest najlepszy, moim zdaniem.
Jak chcecie też, to możemy nagrywać odcinki z ratowania świata. My chyba wrócimy do ratowania świata. Tam jest 36 odcinków chyba. A w piątek, jak zwykle w piątek i co piątek live do wygrania nagrody, fałdolce, 1200 fałdolcy.
Myślę? Tutaj. Myślę, że tam, bo tam jest mega dużo tych ulepszonych skrzynek.
Dobra.
Jakby ja tam zawsze lecę, jeżeli nie jestem tak mega rozgrzany dobrze.
Jak widzicie, rozgrzewka jest bardzo ważna.
Ej, spróbuję komuś ukraść koronkę.
Pokonaj dystans jadąc na motorze crossowym. To bym zrobił.
A tu właśnie tam masz motor, to masz krosa. Ej, patrz, ktoś się tam buduje, widzisz?
Ojej. Skąd on tyle maców ma?
No właśnie, patrz.
Też szybko zbieramy, zbieramy, zbieramy.
Nie, już 10 sekund, nie zdążymy.
Chociaż pobudujemy.
A, no dobra. Bo to ja zbuduję klocka.
Dobra, lecimy, lecimy. Dziękujemy kierowcy busa.
Ja pierwszy podziękowałem.
Ja mam koronkę, mam, żeby ta koronka nie spadła mi z głowy. Widzicie, jaki ma poziom RNG Johnny?
Mały.
<laughs>
Ostatni jest 250.
Teraz będziesz miał chyba większy.
No, bo ostatnio to ja zaczynałem pod koniec sezonu grać, tamtego grałem. Rozdziału, nieważne. Pod koniec, no. Jakiś miesiąc przed. No i widzicie, już mam jedną skrzyneczkę.
To jest fajna miejscówka.
Ej, Paker, to masz drugą. A Daffy masz tam na tym. No i młotek. Leczonko.
O, młot, ja biorę młotka. Mam młot. Mam pistolet.
To masz motora, proszę, jakbyś miał, no, niby daleko.
Młot!
Mam.
Umawiamy się, jak zwykle się umawiamy tradycyjnie. Jak ktoś ma typów, od razu nam pokazuje.
Jakby chcecie, to mogę wam dać niebieskiego SMG, bo ja mam zielonego. Chcecie niebieskiego SMG?
Paker, chcesz?
Ty weź, bo to dla ciebie jest.
A to chcecie zielonego?
Ja to nie muszę. Trzymaj sobie ty.
To jest twoja broń. Pistolet masz.
To wywalę.
Tak? Gdzie jest?
Mam dwa splesze, mam dwa splesze, mam dwa splesze.
Właśnie ten SM. To jest chyba to.
Chodźcie do Pakera, bo ja mam dwa splesze. To jest miejscówka, którą znam na pamięć prawie.
Już idę do was, ja tu triki robię.
Prawie. Wiecie, gdzie jest kolejna ulepszona skrzynka? Ja wiem już tam. Ja mam dwa splesze, Dawid, idziesz tu do... O, tak.
Idę, idę do ciebie już.
Nie, ty jesteś koło mnie, Paker.
Czekajcie na mnie. Już jadę.
Ja tam czekam.
My sobie zbieramy teraz drewienko.
Jestem.
Mam dwa splesze. Dawid, jesteś tu. A! Paker mnie odepchnął i poleciałem.
Bohater w opałach. Co to jest?
To jest dobre, to jest dobre, tam ci piszę.
Dobra, Paker, kto jedzie do ulepszonej skrzynki ze mną?
Paker, jedź.
Czekaj, czekaj.
Jedziesz?
A ja mam młot.
Chyba tobie powinno tobie zaliczyć to, że jedziesz motorem.
Ale ja już chyba zrobiłem.
A! Jedziesz do mnie?
Czekaj.
Bo ja odjeżdżam. Nieważne. Dobra, mam pomysł. Mam dwie. O, ty masz taktyczną zbroję?
Jeszcze raz?
O, masz taktyczną zbroję, nieważne. Wiem już. Bierzesz, Paker? Bo ja tej pompy nie lubię.
Ty weź.
Ale ja nie lubię tej pompy.
A ja też nie lubię.
No dobra, to ja nie lubię.
Gdzie?
Jedź prosto, prosto. Chodź na ten domek, na ten domek. Na ten domek. Zatrzymaj, zatrzymaj. Zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj. Paker, zahamuj, zahamuj. No i pójdź tam. Idziesz? Paker.
A co tam jest?
Nic. Nie ma jednak. Uuu, zielona gromóweczka. I dwa splesze. Paker ma pulę. No to chodź, Paker. Rzucę przy tobie, bo tobie tam 5 7.
Dzięki.
No i fulik. Ej, ja mam gromówkę, bo ja mam teraz zieloną gromówkę. Ja bym chciał.
Zostaw to.
No nie, poczekajcie. Ej, chodźmy tam. Chodź w tamtą stronę, Paker.
Gdzie?
Chodźmy tam, w tamtą stronę. Widzicie, tutaj jest ten staw.
Do strefy, do strefy chodźmy może.
Ale nie, patrz, Paker, to jest ten staw.
Co tu jest?
Tak, to jest staw, więc nie
A, super.
tam masz, Paker, za tym domkiem ulepszoną skrzynkę, macie?
O, mam.
Co wypadło?
4 splesze.
Mam sosa, bo ja mam już jednego.
Kto to strzela?
Ja.
Mam sowę, ptaszka. Co chce?
Zaraz.
Zabrać zero szans czy tuning?
Widzicie Państwo, jak Johnny wszystko zna? Z takimi powinno się grać ludźmi.
O.
Wojownik buszu.
Zabrać tuning, czy dostaj zero szans?
Najgorsze.
Dostajesz zrywu punktu zerowego do przełamania osłony wroga. Już tak.
Co masz do wyboru?
Jakieś zero szans i tuning.
Zero szans.
Dobra.
Zero szans 100%.
To wy możecie jechać motorkiem, ja pójdę, bo mam młota.
Ja też mam moc.
Ja jadę.
Chodźmy tam, chodźmy na... Jak to się nazywało? Obłupaną twierdzę. Bo tam będziemy teraz ludzi.
Paker, ile masz maców?
Ja?
Paker.
200 wszystkie.
Mogę wam dać. Ej, coś tu się...
Ty, o! Ile typów!
Uciekamy, walczymy.
Walczymy, walczymy.
Dostał bardzo dużo. Leży. Leży.
A drugi, chodźcie! Dwójka! Ten, który jest tutaj, on ma zero.
O tak, ja mu bardzo dużo zadałem.
Koronka, koronka!
Biorę dla kogoś.
To Paker, bierz, Paker, bierz! Porób ich i... Porób tamtego, on ma mało.
Weź tą koronę, weź tą koronę!
Ej, to Daffy, rebootujcie mnie szybko i Daffy, zmieniaj koronkę, zmieniaj koronkę.
Zmieniaj koronę.
Daffy, stój tam i zmieniaj koronkę, proszę. Wtedy ona będzie się restartowała.
Dobra, wiem, młody.
Rób tak, no i wtedy może ja dostanę.
Gdzie? A tu jest furgonetka, sorry, nie widziałem.
Ty, nie mogę tej koronki wziąć.
Bo musisz wyrzucić swoją.
To wyrzucaj, wyrzuć.
Szybko, polecę.
Gdzie mam? Jak mam wrzucić swoją koronę?
Nie no.
No wyrzuć przez tab, no i wyrzuć ją.
Ja gram na play... A, tu. Dobra, wziąłem moją, teraz twoją.
Dzięki. Zabiorę sobie jakąś pompę broni lub coś.
Ja już tu bym uderzał.
Jest. Dzięki, dzięki, babci, dzięki.
Młody musi być wygrana. Nie ma innej opcji.
Ło!
Strefa.
Dalibyście ammo do pompy lub do tego, ale to w strefce.
Ta jest lama.
To nie...
Lama, lama?
Ja muszę odnieść maciki, maciki. Skarb, skórka!
Macy, macy. Ja idę szybko ukraść macy. <laughs> Wiesz, Paker, co nas odbija. Ej, daj proszę maców, please.
Dobra. Uleczę nas działem.
Zrobię tak.
Wilk was atakuje.
Wilk nas je!
O, odepchnąłem cię do strefki, dzięki.
Czekaj, bo ja was leczę.
A, dobra.
Dobra, już nie mam tego.
Poczekaj, on ma może więcej tego. A to ja sobie zabiorę, poczekaj, zamiast... Ej! Ja mam spleszownicę. Ej, dobra, blisko jest strefa.
Ci po skarb, tu jest skarb, tu jest skarb.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie! Ej, Paker, Duffy, ja mam... Chodź, Duffy.
Ja mam skarb.
Ja mam spleszownicę i mam już drugie użycie za chwilę. Poczekam na was. No i ja mam od razu.
36 osób, chłopaki.
Masz.
Tu musi być wygrana.
Dzięki, dzięki. No to ja, jak chciałeś, to mogę Duffy'emu to dać. O, mam trochę maców tego. Dobra, skrzynka się przyda zawsze.
Chodźcie, bo mam ten skarb.
Mam klucz, mam klucza, mam klucza, mam klucza.
Przeładujcie bronię.
Ja mam skarb, chodźcie do mnie.
Leczy się tu ktoś? A, to Johnny.
<laughs>
Dawaj, dawaj.
Podjedziesz po mnie, ten, Duffy, nie.
Już blisko.
Poczekaj się już tylko. Smutna łódka zostawiona. Dawi, odepchnę cię młotem.
Ja mam też.
A nie, znaczy masz pewnie zero żyć.
Czy to zadzia... Oho! Dobra. Otworzyłem i nic dobrego. Mam tylko takie coś, takie coś, takie coś i takie coś.
Ja jadę łódką. Ja jadę łódką, ja jadę łódką.
Takie tylko rzeczy są. Nic nie zabierałem. Tylko amunicję.
Ja biorę pompę.
Ja łódką przyjechałem.
Weź, ulecz się tą potką, Johnny.
Ja mam 5 użyć w dział obfitości.
A to użyj, użyj.
Paker, Dafi.
Ja mam full.
Dobra, to paker.
Ja też mam full.
A to ja.
Ej, rzut tu leży, idziemy pod rzut.
No możemy, bo będą
No możemy.
Poczekajcie, żeby nikogo nie ma.
jakieś pewnie bronie dobre.
Jak nikogo nie ma.
Ej, mam mapę skarbu brać?
Chyba nie musisz, bo jak to będzie dużo, to wiesz. Takie coś.
Nie, to jest tam, blisko, blisko.
To bierz, to jedziemy. Dawaj, wsiadaj do tego. Wsiadaj tutaj, patrz.
Tam, tam, o, idealnie zaznaczyłem. Tak, idealnie, tu.
Respią kogoś.
A to nie wiem, ja idę po mapę skarbu, ja pompę wyrzuciłem. Ktoś do mnie idzie? A nie, dobra, to paker.
A to tu jest.
Legendarne T.
O, jakie dobre rzeczy żeś trafił.
Zabierz sobie, paker, coś.
Ale... No ja nie... Dobra, mogę skara.
Nie, ja mam jeszcze paker klucza jednego.
Dobra, masz skara. Weź sobie.
Ej, chodźmy, bo ja nie... Ej, Dafi, chcesz legendarną automatyczną, bo ja mam klucza, poszukam se pompy gdzieś.
Nie, weź sobie. A nie bierzesz skara?
Skara? Nie, ja mam jednego.
A, to ja biorę. 26 osób. Chłopaki, wygrana, wygrana.
Ej, chodźmy tam, bo tam może być pompa. Tam będzie, jest...
Paker, nie idź sam.
Już. O nie! Ktoś tu jedzie.
Ja tam się buduję. To nie wiem, podjeżdżamy czy nie?
Jest duża walka. Poczekajcie, poczekajcie. Nie, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, poczekaj.
Ej, nie, nie idź. Po cichaczu, po cichaczu.
Na kucaka, tak, na kucaka, na kucaka.
Dobra, są jakieś pocuchy, jakieś pocuchy.
Są, nie strzelaj jeszcze. Czekaj, czekaj, czekaj.
Oni są spoceni, widzę.
Widzi mnie! Walej plecy. Leży.
Leży.
On miał dobry perk.
I następny.
Koronę bierz sobie.
Koronki mają. Poczekaj, rzucam splaszownicę.
A masz. Biorę młotem.
Mam splaszownicę, paker.
Jak ja dostałem?
A, odbił mnie. Masz pakiet splasza, masz pakiet splasza?
Co za typ?
Bo ty żyjesz?
Tak.
Ja uciekam.
Ktoś mnie tu załatwia.
Paker, ty tu tam jesteś? Poczekaj na mnie, nie idę do ciebie, Dafi. Dafi, ty tu jesteś? Dobra. Legendarna gromówka, paker, bierzesz?
Biorę, biorę, biorę.
Wyrzuciłem młot, cholera, muszę go zebrać.
Paker, masz koronkę?
Wiesz, Paker, masz tu, masz tu.
Mam. Dzięki.
Daffy, dobra, jesteś. Masz paker, Daffy, Paker, masz splesze?
Okej, łuk. Da ktoś amunicję do łuku?
Ja mam, poczekaj, mam. Nie, nie mam.
Dajcie, dajcie, dajcie. Mam tylko jeden.
Ej, masz splesze? Poczekajcie, rzucę. Ma ktoś splesze do jakieś? Do dodatku?
Nie mam.
Ja nie mogę wziąć łuku. To wezmę do... On nie...
Będą szły chłopy, będą szły chłopy.
Typ!
Gdzie?
Uważajcie.
Dostał! Leży! Ile koron?
Wszyscy mają koronki. Ej, kurde, to jest jakiś, nie wiem, mam masa koronek.
Pistolet taktyczny. Gdzie małe potki?
Piję biga.
Chłopaki, tu mamy dobrą miejscówkę, czekajmy tutaj.
Poczekajcie, ej, nie zabierajcie mi tego, jak chcesz, to mogę dać, od razu mówię.
Jak będziesz miał splesze, to powiedz.
Ja mam jednego.
Ej, ja nie.
Mam też małe potki. Chodź, dam ci.
Ja już mam fula.
Masz. Wypij drugą.
Dobra, mam. Ej, dobra, i ty mamy do końca gierki.
Johnny! Oddaj potkę. A nie, dobra, to ja zabrałem.
Ej, ja nie mam. Rzucić z pryszownicą? Mam dwa.
Mam potkę, dobra.
Dobra, i weź mu, weź, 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 weź mu.
Poczekajcie, i już mam trzeci.
Do końca, do końca.
Tam 5 życia to niedużo. Ej, kto używa teraz tego? No, pewnie spadł.
15 osób, chłopaki.
200 tysięcy.
Robię wina. Ja myślałem, że ja dednę, a to i miałam młota.
Ej, poczekajmy tam. O, dobra.
Nie, nie, nie podjeżdżajmy, Paker. No, nie podjeżdżajmy.
Dobra, dobra. Ej, coś tam dzieje.
Ej, jakiś... Ej, tu czekam. Tutaj do góry. Paker, chodź, już mam już spleszownicę. To ci rzucę.
Mamy dobre miejsce, jesteśmy na samym szczycie.
Mi też daj.
Gdzie jesteś, Paker? To chodź do Dafiego.
Ja mam full, ja mam full.
To Paker, Paker. Dobra, mamy.
Ej, dawajcie, siedzimy tutaj.
No, kampmy. My jeszcze słodki.
Ja zaraz przyjdę. Mogę zaraz przyjść?
Kucamy.
Mogę zaraz przyjść?
Tak.
Nie.
Muszę wsorkać.
Poczekaj, jeszcze 3 minuty, kochanie.
Spróbuję. <laughs> Gdzie oddychać?
Tam strzelają.
Mam pomysł.
Czy ja muszę widzieć? Czekajcie, nie możemy wszyscy razem, bo jak będą was podjeżdżać, to ja mogę ich od tyłu.
Grałem to.
Wiecie, o co chodzi?
To nie zgin.
No, Paker
Nie, ja nie
10 osób.
mega dobrze gra.
A jak, albo odwrotnie może być.
Ale jakby nie Paker, to ja już bym dednął. Dawno temu w sumie. Ja tak robię zawsze, żeby widzieć
Jeszcze jest Daffy, spoko.
Nie odpływ za daleko od nas.
coś.
Nie, ja tu mogę na dole.
Patrz, ja tak robię i przez to wszystko widzę. Bo wtedy się budowla restartuje jakby.
Szkoda, że tu nie ma ptaka. Ptak by się przydał. W takiej.
9 osób, chłopaki, 9 osób.
Ej, dobra, ja mam prawie wszystkie legendarne ity, tylko młota nie mam legendarnego. Ej, dobra, mamy strefkę, która będzie.
Ja patrzę, czy podjeżdżają nas od tyłu, albo...
9 osób, czyli 3, 3, 3. Wszystkie teamy są. 3 teamy są jeszcze.
<gasps> Spadłem. O kurde.
Zostaniesz zaraz, chodź tutaj.
Już, już. Idę po leczenie.
Paker.
Tutaj do tyłu idę po leczenie.
Chodź, chodź, Paker, Paker, chodź.
Niepotrzebne jest leczenie już.
Ale bo ja nie mam, ale żebym miał.
Ja mam dzieło obfitości.
On ma działko.
Ale jak zginie, to każdy musi mieć trochę leczenia.
Ja mam dzieło obfitości. I mam już 5 użyć nawet. Dobra, masz Daffy klucza.
Obijają.
A to Paker chyba. Nie. Bierzesz klucza?
Nie, nie chcę, bierz sobie.
<gasps> Z sobą, jakiś.
Widzą nas.
Z sobą. Dobra, nie, stój tu.
Jakiego aima?
Chodź, Paker.
Ej, ulecz mnie, ulecz mnie.
Chodź, Paker, chodź, Paker.
Co to ma? No nie! Kto mnie wybił?
Nie wiem, mnie też ktoś. Chodź, Paker.
No i teraz przegramy.
Chodźcie wszyscy, wszyscy tu, wszyscy tu, mam spleszownicę.
Nie przegramy. Idzie.
Czekaj. Prawie, chciał chciał.
Leżę. Wybiją mnie.
To wybijcie nas.
Dobra, poczekaj, Paker.
To wybite, chyba ja użyłem młota.
Dobra, ja też dedam.
Strzelać?
Tak.
No. Albo nie, tam, tam, tam.
O kurde.
Złe miejsce masz.
No, dam jeszcze mogę
Chcę. Chilluję. Ile drużyn? Trzy. <laughs> Trzy na nie. Ja?
I dwójka ludzi. Co to było? Ej, oni mają takie plecy mają. Ej, Paker, szybko na blisko. Dobrze, dobrze, Paker.
Pięknie.
Bierz moje karty, może nas zlutujesz.
Jak ja mam dwa młoty?
Nie wiem, ale myślę, że przydałoby się. Ja też moją spleszownicę, jeżeli była.
Musisz iść na górę.
Idź Paker po jakieś leczonko. Tam są ośmiorniczki tam były. Bo do domku, dobrze, do domku.
Ja mam dwa młoty. No co? Jakiego oni aima mają?
Do domku, szybko do domku. Butla, butla, butla.
Nie ma.
O, daj. Pompa, pompa. A nie, coś ty wywalił.
Trzy drużyny, nie jest źle.
Ej, wywaliłeś coś, Paker. Tam, zostawiłeś.
Nie idź tam już po to.
Eskalibra. Nie, dobra, Eskalibra chyba nie potrzebna.
Kurde, dwie drużyny.
Paker, ty nie jesteś w strefce. Już się będzie podjeżdżała strefa.
Trzy drużyny, czyli każdy po jeden.
Tak.
Nie, dwie są.
Dwóch na jednego. Będą się leczyć, idź tam.
Dwa. Tak, wygramy. Wygramy.
No dobrze, bo ty uciekł Paker.
Mam pomysł, mam pomysł. Ja poczekam sobie.
Jak widzicie.
Nie, czekaj.
Nie buduj, nie mogłem budować.
Dobrze, brawo, pięknie, tak było, pięknie. Drugie miejsce, ale piękny mecz.
Dobra.
No i zepsułem.
Możemy pograć ratowanie świata.
Ratowanie świata możemy, ale musisz dojść do mojego poziomu w ratowaniu świata.
Ej, poczekaj, bo ja mam jakąś podziel się opinią.
Dobra, dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie. Zapraszamy na kolejne odcinki. Piękny mecz z żonym, z naszym widzem. Jutro kolejny odcinek, kolejna zabawa.